Vlogmas dzień trzeci. Mamy niedzielę, jest godzina ósma jedenaście, ja zaraz lecę na śniadanko, bo... Aha, było na ósmą. W każdym razie nie wyspałam się, ale jest w sumie spoko, zaraz się napiję kawki i myślę, że będzie jeszcze bardziej spoko. Dzisiaj na trzech mszach mówię świadectwo. Pierwsze świadectwo mówię o dziewiątej, także w sumie wypada już iść na to śniadanie. Zapowiada się fajny dzień, także lecimy. I jeszcze tak zakładając buty powiem Wam, że mega się cieszę, że udało mi się wczoraj po prostu zmontować tego vloga, ogarnąć miniaturkę, wrzucić to na YouTube'a. Trochę zajęło mi to godzin i poszłam późno spać, ale, ale cieszę się, że się udało i że będzie i, i że ten wyjazd temu nie przeszkodził. Jesteśmy po śniadanku i lecimy na mszę numer jeden.
Jestem z tobą, ty jesteś sam, słyszę twój szept.
Jesteśmy po pierwszej mszy.
Pora, w każdym kolorze rozpoznał jego ślad. Niebieski, żebym w górę podnosił głowę, żółty, żebym
Jesteśmy już po drugiej mszy. Ogólnie właśnie jesteśmy w trakcie picia kawki i zaraz lecimy na mszę numer trzy i na tej mszy ja mówię świadectwo, także no. I? No nie, bo to jest za wysokie. Msza numer trzy jest już za nami i też za, za mną jest świadectwo drugie.
Siema. Chcę wyczyścić okulary.
Lecimy na obiad. Zobaczcie, jak wyglądają przerwy. Co się, jak powinna wyglądać wasza przerwa po obiedzie. Już wam pokazuję. Kanał właśnie Milena Adamczewska i tak sobie oglądacie taką dziewczynę. O, tutaj proszę bardzo, jeden, jeden przykład. I tu drugi przykład. O, nawet w tym samym momencie jesteście. <laughs> Idziemy właśnie na próbę.
Maryjo, kiedy patrzę na Ciebie, Jestem Panem. Kiedy się smucisz, głowa do góry, powiedz słowa Jezusa. Amen, amen, amen. Tak jest z tymi, którzy z Narodzili się. Nic nie wie, dokąd pójdą za
Słuchajcie, właśnie trwają próby. Łucja śpiewa, jest super. I co? Już niedługo koncert, najpierw o osiemnastej msza, będę mówić świadectwo, a potem lecimy z Duchem Świętym i z ogniem.
Ty na, na czym tańczysz?
Na, y, biała jak śnieg.
Królestwo Boże jest tu, dajesz mi wolność.
Hej, jesteśmy właśnie po posłudze. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści, a jest tak widno przez ten śnieg, że serio. Teraz lecę do domu i otworzymy kalendarze. Okej, więc ja już jestem w domu, zrobiłam sobie herbatkę i przyszedł czas na otworzenie kalendarzy. Dzisiaj okienko numer trzy, które jest um, tutaj. Okej, i dzisiaj jest po prostu taki pędzelek. Myślę, że spoko, ładnie wygląda. I kalendarz Sinsaya. Trójka jest tu. Okej, i już widzę, że mamy dzisiaj dwa pierścionki. Nie wiem, czy widać, zaraz je założę i zobaczymy. Ja już kończę tego vlogmasa. Widzimy się jutro w kolejnym filmiku. Dziękuję za ten czas spędzony ze mną i, i do jutra. Pa, pa!